Projekt jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz ze środków budżetu państwa. Przekraczamy granice.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Wszystko zmieni, zejdzie wreszcie łaska ziemi da nam pokój.
Śmiało można powiedzieć, że tegoroczny jarmark bożonarodzeniowy w Bastionie Świętej Jadwigi wypadł dużo bardziej okazale od tego sprzed roku. W nyskim zabytku tłumnie pojawiły się całe rodziny. Było co oglądać i w czym przebierać, bo na kupieckich stoiskach można było dostać wszystko, co na święta się przyda. Na przykład tradycyjne wędliny na wigilijny stół.
Najbardziej szyneczkę tradycyjną, peklowaną na sucho, dojrzewającą 4 tygodnie, bądź odpowiednik tej, tylko że bardziej wilgotna, szynka swojska, jak najbardziej kiełbaska wiejska na soli z zielonym oczkiem, co wskazuje na to, że jest to kiełbasa robiona metodą tradycyjną.
Smakołyki na wigilijny stół sprzedawał też młyn z Niwnicy.
U nas domowe wypieki, pierniki, serniki, wcześniej był królewiec jeszcze, makowiec, no i uszka domowej roboty z podgrzybków, z odrobiną kapusty kiszonej.
A zapachem o świątecznej atmosferze przypominało także stoisko z ozdobnymi, pachnącymi świecami.
Święta to zawsze cynamon. Pieczone jabłko, cynamon. Tak. O.
A na taki romantyczny wieczór jaką najlepiej?
Na romantyczny wieczór o zapachu granatu. Bardzo chodliwy, <laughs> tak. I bardzo się podoba i najbardziej schodzi właśnie.
Dobrze ponoć schodziły też miody, nieodzowny składnik wielu świątecznych potraw.
Przede wszystkim makowiec, kutia, do owoców suszonych na kompot. To właśnie nie cukrem ani niczym, tylko właśnie miodem.
Miodem także najlepiej doprawić grzane wino. Nie zabrakło także fantazyjnych ozdób wykonanych przez wyjątkowych rękodzielników, uczniów zespołu placówek specjalnych w Nysie.
Do tej pracy przygotowujemy się już od jesieni, bo jak widać młodzież zbiera szyszki, buczynę, Orzechy, mech i potem nadajemy temu kształt. Robimy wieńce, szopki, bombki, nawet z szyszek. Potrafimy zrobić takie cudeńko do postawienia na stole. Choinka w złocie i czerwieni. Proszę zwrócić uwagę na te serduszka. Pewnie nikt nie wpadłby na pomysł, żeby zalać gipsem kalendarz adwentowy, jaki dostają dzieci. Dzieci zjadają czekoladki, a potem można wypełnić puste przestrzenie i są takie oto cudeńka.
A trzeba przyznać, że praca wielu z nich wymagała ogromnego wysiłku, jak w przypadku Pawła, który własnoręcznie przyozdobił cekinami bombkę.
Przygotowaliśmy tutaj pokazy ogromnych baniek mydlanych, ale także co jakiś czas robimy pokazy baniek mydlanych podświetlanych na stole, coś czego tutaj jeszcze wcześniej w Nysie myślę, że nie było. Ale też mamy dla dzieciaków troszeczkę pokazów żonglerskich, każdy może wziąć piłeczki, obręcze, maczugi i nauczyć się paru, paru ciekawych, prostych trików. Myślę, że zabawy po prostu wystarczy dla każdego.
No cukierki dzisiaj schodzą praktycznie mówiąc wszystkie, bo jest piękny czar Mikołaja, więc ludzie nie wybierają, jakie tylko biorą cukiereczki, jakie Mikołaj daje.
A jakie mamy cukierki tutaj?
No mamy różnego rodzaju, mamy od trufli począwszy z galaretkami na taki czekoladka skończywszy. Ogólnie mówiąc jest wesoło, przyjemnie i atmosfera bardzo miła, typowo świąteczna.
To ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and we got upside. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, so go it while you're young. Take the girls tonight and sing the sleighing song. Just get a bobtailed nag, 240 for his speed. Then hitch him to an open sleigh and crack, you'll take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Gdy pastuszek bosy na chujeczce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, do narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Do narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask.
To jest jedno z najbardziej obleganych stoisk. Chwilowo jest pusto, ponieważ mamy jasełka. Proszę nam opowiedzieć, jakie to są specjały.
Specjały mamy takie, na bazie wołowiny, wieprzowiny, na przykład kiełbasa rzeszowska. Jest to kiełbasa podsuszana, lekko pieczona, z dodatkiem wołowiny z naszego chowu. Mamy wołowinę, rasę mięsną Piemontese, sprowadzaną oczywiście z zagranicy. Mamy swoją hodowlę, stado liczy około 400 sztuk. Również mamy wyroby wieprzowe z dodatkiem czosnku. Receptury mamy swojskie z okresu międzywojennego i tak co najmniej mają 50 lat niektóre receptury, niektóre są jeszcze starsze.
Czy to jest jakaś rodzinna firma?
To znaczy to jest rolnicza spółdzielnia produkcyjna, więc samo przez się jest to firma, gdzie po prostu członkami mogą być tylko i wyłącznie członkowie rodzin, którzy już wcześniej zakładali tą spółdzielnię. Mamy również wyroby.
Czy to są jakieś... Co by pani poleciła szczególnie na święta?
Na święta poleciłabym na przykład naszą szynkę. Tradycyjna szynka, jest to szynka wilamowska. Jest to szyneczka w 100% wieprzowa, nie zawiera konserwantów, jest peklowana i następnie jest wędzona.
Czyli w jaki sposób jest to przygotowywane? Co to jest peklowanie tak pokrótce?
Peklowanie tak, to jest
Mężczyźni nie wiedzą tego.
wiedzą w znacznej części, ale peklowanie po prostu to jest mięso wieprzowe przebywa w marynacie, w zalewie z dodatkiem peklosolu i po kilku dniach przebywania w marynacie produkt jest po prostu, wędruje do wędzarni i cała ta droga później, wiadomo, jest parzenie i następnie wędruje to do magazynu. W magazynie jest to pakowane lub niepakowane, w zależności od upodobań klienta.
Już wiemy, że nie wolno tego mieszać, bo jak się robi piana, to...
Tak, tak. To jak się robi piana, to właściwie to kompletnie w ogóle nie wychodzi. Piana osadza się na tym sznurku, a wiadomo, ta cała bańka tworzy się dookoła tego sznurka i w pewnym momencie trafia na tą pianę, no i się nie tworzy w tym miejscu, gdzie jest ta piana, więc jak jest wszędzie piana, to już w ogóle się nie tworzy.
Czyli tam balon ulega uszkodzeniu.
Bańka, no.
Bańka. Co to jest za płyn?
A, to jest nasza skromna tajemnica. Oczywiście to jest płyn nasz, robiony, który eksperymentowaliśmy z nim. Jest tam dużo składników, których
Rozumiem, że to jest kombinacja Ludwika, proszku do prania, pasty do mycia zębów.
Tak, tak. Nie, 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 to nie, to nie. <laughs> Nie, naprawdę to jest nasza mieszanka, którą wiele eksperymentów przeszliśmy z nią i do tej pory eksperymentujemy, udoskonalamy ten płyn.
Tajemna receptura.
Tak nazwijmy ją tak.
Czyli jakaś kombinacja detergentów, to chyba nie uchyl.
Tak, ale wszystko jest nieszkodliwe. Ja już wielokrotnie już mi wpadło do oczu, no bo ja to podnoszę wysoko nad siebie i to przy pękaniu to leci. Jedyny jaki problem to no dużo piany się tworzy, jak właśnie te dzieci mieszają. A tak to poza tym nie ma żadnych jakichś skutków ubocznych.
Rozumiem. Co jeszcze na temat, teraz na temat samych tych urządzeń.
Kijki robimy sami. Kijki oczywiście kupujemy, sznurki też, łączymy to wszystko. Kijków są różne, ponieważ różnią się długością. Są dwa sznurki. Jeden sznurek może być dłuższy. Naszych największe bańki robimy, potrzebujemy największej. Jeden sznurek musi być krótki, a drugi musi być bardzo długi. Wtedy się tworzy największa bańka. Jeżeli oba sznurki są tej samej długości, to po prostu się to nie tworzy, no bo nie ma tej średnicy. Tutaj w tym momencie właśnie tworzy się większa. Jakby ten sznurek na dole był jeszcze dłuższy, to bańka byłaby jeszcze większa. Majstrujemy też w takich rzeczach jak w pewnym momencie na przykład sznurek przecina na pół i wtedy tworzą się jakby dwie bańki. Na przykład jakbyśmy splątali, to w tym miejscu tworzy się jedna bańka, z tej małego pętelki tworzy się następna i jesteśmy w stanie machając tak tworzyć po prostu z jednego takiego kijka mnóstwo baniek.
Czy trzeba jakiejś specjalnej wprawy, żeby te bańki wychodziły?
Najlepiej wprawa sama się to przebywa, ale najfajniejsze jest to, żeby była pogoda. Na przykład jak jest duża wilgotność, bańki lepiej wychodzą. W zimie tak samo bańki lepiej wychodzą. Jakoś tak zauważyliśmy to. Jak kiedy jest suche powietrze, bańki często pękają za wcześnie. Nie lecą.
Czyli letnia pora roku jest dobra, czy nie?
Słucham?
Czy letnia pora roku jest dobra dla baniek, czy nie?
Tak, jest dobra, ale podczas letniej pory roku bywają dni bardziej suche i to jest... Bywają oczywiście w lecie takie dni bardziej wilgotne niż w zimie.
Czyli wbrew pozorom dzisiaj mamy doskonałą pogodę dla tej zabawy.
No właśnie nie tak doskonale, mogłoby być bardziej wilgotno, ale jest dobrze. Bańki się udają. Ale wielokrotnie podczas większego wiatru one pękają, a wczoraj testowaliśmy je pod wieczór i nic nie robiąc, po prostu bańki sobie leciały same z siebie. Było bardzo fajne, bo potrafiła się tworzyć taka długa na 5 metrów. Ona w pewnym momencie się zapadała do siebie, leciała w jedna strona w swoim kierunku, druga w stronę środka, tworzyła się kula, a później znowu się tworzyła i ona tak się próbowała unormować, aż w końcu poleciała gdzieś daleko. A tutaj bańki pękają, zanim dolecą daleko.
Czy wy to sami filmujecie? Te najbardziej spektakularne, czy można gdzieś zobaczyć na YouTubie?
Mieliśmy właśnie tutaj pokaz baniek na stole. Bańki na stole były podświetlane, bo to było wszystko w ciemności. I na pewno udostępnimy, ponieważ grupa jest jeszcze młoda, ale promocję mamy bardzo dobrze rozwiniętą i regularnie udostępniamy na naszym fanpage'u jakiekolwiek informacje, jakikolwiek filmik, który tworzymy, od razu wrzucamy, od razu go informujemy i na pewno w styczniu ruszamy z nowym programem, nową ramówką i nowym filmikiem promocyjnym. Na pewno na fanpage'u się pojawi najszybciej.
Czyli mamy was szukać na Facebooku.
Tak, rozdajemy tutaj ulotki, no właśnie jest na niej adres strony, na stronie jest też adres na link na fanpage'a, fanpage jest aktualny.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and we got upsot. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
To jest barczysty. Znaczy już lepiej będzie widać wasze logo.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Kolega chciał, jest barczysty.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, so go it while you're young. Take the girls tonight and sing the sleighing song. Just get a bobtailed nag, 240 for his speed. Then hitch him to an open sleigh and crack, you'll take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse Sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and we got upsot. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, so go it while you're young. Take the girls tonight and sing the sleighing song. Just get a bobtailed nag, 240 for his speed. Then hitch him to an open sleigh and crack, you'll take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Projekt jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz ze środków budżetu państwa. Przekraczamy granice.